Cześć, witam Was serdecznie. U nas jest dzisiaj bardzo słonecznie. Mam nadzieję, że Wy jesteście też w dobrych humorach, a na śniadanie przygotujemy bardzo prosty przepis, bardzo fajny, z użyciem moringi, którą ostatnio opisywałam u siebie. Także spójrzcie na moringę. To jest moringa, którą ja sama zbierałam z drzewa, także ma również kwiatki. Nie jest w postaci proszku, tylko w postaci wysuszonych listków i kwiatków. Mamy do tego przepisu również przygotowane już wcześniej ze słoiczka jabłka, które sama również uprażyłam wcześniej. Także dodamy do moringi jabłka. Mogą być to również jabłka surowe. Wtedy ścieramy na tarce i taka masa jabłkowa jest tak samo użyta. Troszeczkę namaczamy tą moringę. Tutaj mamy przygotowaną mąkę. Zobaczcie, dwa rodzaje mąki. Mąka z cieciorki, trochę ciemniejsza, i mąka z orkiszu. Akurat tak dzisiaj zadecydowałam. Mąka z cieciorki spowoduje, że będą jeszcze bardziej chrupiące nasze placuszki. Dodajemy dwie łyżki, powiedzmy, na taką ilość. Dwie łyżki mąki. I oczywiście jajko. Osoby, które nie jedzą jajek, mogą użyć siemienia lnianego. Ja używam dwa jajka, żeby śniadanie było takie wysokobiałkowe. Zresztą moringa również to spowoduje. Poczytajcie o morinze, to naprawdę jest cudowna roślina, cudowny superfood. Zawiera praktycznie rzecz biorąc wszystko. Tutaj podgrzewam już patelnię. Będę teraz wrzucać małymi porcjami, bo lubię takie małe te placuszki. Zobaczcie, chociaż troszeczkę jest gęste to ciasto, to bardzo ładnie się to rozprowadzi i formujemy małe placuszki. Trzeba poczekać troszkę, jak całość się przeparuje na patelni. Wcześniej już usmażyłam dla Was, żebyście zobaczyli, jak pięknie wyglądają placuszki z moringą. Jeżeli będziecie używać proszku, a nie liści, tak jak ja mam dostępne, to po prostu one będą zielone. Będzie śmieszniej troszeczkę. Także zapraszam do przygotowywania pysznego śniadania placki z moringą.